Cześć! 1 marca, kawka z szewcem, czyli codzienny przegląd napraw. I tutaj mam do Was do pokazania w pierwszej kolejności te obcasy. Tutaj w tych Lloydach. Lloyd. <laughs> Słuchajcie, wibramki. I tam były, tutaj delikatnie to widać, ale trzeba było wypełnić ubytki. I to jest zrobione ze skóry, z takiej dosyć grubej skóry i przemalowane, wyszlifowane, przemalowane. Fajnie to wygląda. Tu koszt to był 140 zł, z tego co pamiętam. Tutaj delikatnie muszę buty sobie odświeżyć. Jakiś dezodorancik, może jeszcze płyn troszeczkę, żeby to zdezynfekować, żeby troszeczkę to sobie odpociło się. I często w tych takich flekach oryginalnych one w ogóle są takie wkładane, tylko nie dość, że odlatują, to jeszcze tutaj się uszczerbiają, czyli to trzeba na kauczuk wymienić. To jest koszt 65 zł. Tutaj było całkowite klejenie. Ja tutaj kiedyś obcasy robiłem, bardzo dawno temu. I co? I są poklejone. Wczoraj je kleiłem. Jeszcze ten klej musi sobie tutaj odpocząć. Jak odpocznie, to będzie to czyszczone z kleju i trzeba będzie coś z tymi bucikami więcej zrobić. Fleki. Słuchajcie, no wiosna się zbliża, więc fleki to jest podstawa. Tutaj flek wyleciał, troszeczkę jest niestety skórka na obcasie uszkodzona, ale da radę coś tam jeszcze wymyśleć. Tutaj obcas, rdzeń jest taki tutaj plastikowy, natomiast ta pianka się dosyć uszkodziła. Trzeba jedną warstwę trzeba wypełnić i dopiero zrobić fleki. To jest pianka, ale ta pianka jeszcze posprawdzałem, ona jeszcze się trzyma, jeszcze jest mięsista. I tutaj z wypełnieniem 85 zł. Kolejne fleki do roboty. A tutaj zrobiłem te fleki takie, które ostatnio chyba pokazywałem. Były dosyć uszkodzone. I tutaj akuratnie ładnie wibramki spasowały, takie malutkie.
Więc będzie ok. Już zacząłem naprawiać te rękawice, a więc rzepy już są wyprute i będzie tutaj wstawiany materiał na to, ten co tutaj był w tym miejscu. Więc to do ogarnięcia. I tutaj w bardzo niefortunnym miejscu uszkodzenie, rozerwanie. Tutaj jest rozerwanie skóry. Nie wiem, co tutaj dopasuje, no ale muszę to rozebrać, dostać się tam do środka i albo coś przez środek przeszyć, albo coś na zewnątrz, w zależności jak tam materiał dopasuje. No i jeszcze jest tam sporo tutaj fleków, jakieś drobne przeszycia, klejenia. No i takie bardzo często się coś tam urywa, jakieś tutaj coś się rozpruwa, tak jak tutaj. Takie drobnostki, to jest tam koszt 40 zł. Tak samo tutaj taka torebeczka, też się wyrwał się pasek, no to trzeba wkleić i przeszyć. To chyba też 40 zł, jak się nie mylę. Tak, 40 zł, więc dużo takich drobnych napraw torebeczek, obcasy, jakieś przeszycia. Tak jak tutaj na przykład trzeba to podkleić i przeszyć, bo się rozpruło. Na razie jakichś remontów nie mam, chociaż dzisiaj będę rozpakowywał zaległe paczki, które dostałem, więc tam na pewno coś takiego będzie do roboty. Tak więc jeszcze łyczek kawki. Dzisiaj piąteczek, więc nie będę Was zanudzał tutaj jakimiś naprawami. Słuchajcie, życie szewca to jest codziennie w kółko, można powiedzieć, to samo. Fleki, szycie, klejenie, no i bardzo dużo zadowolonych klientów. Cieszę się bardzo, bo zauważyłem, że dużo nowych zakładów szewskich się w Polsce otwiera. Jest to teraz popularny biznes wśród młodych ludzi. Bardzo dużo osób chce się tego fachu uczyć, chce zarabiać tak na życie i bardzo, bardzo mnie to cieszy. A nie, sorry, kurczę, dzisiaj jest 1 marca, a nie 1 kwietnia. To dobra, to mnie się nie udało. To za wcześnie, falstart. <laughs> Dobra, pozdrawiam. Miłego weekendu, trzymajcie się. Cześć.